W jednym z wcześniejszych filmów mówiłem o instytucji zasiedzenia. Film ten wzbudził naprawdę wiele reakcji, wiele pytań i wiele wątpliwości, stąd uważam, że temat ten pozostaje aktualny. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o instytucji dotyczącej zasiedzenia udziału. Bartłomiej Żukowski, radca prawny. Zapraszam na kolejny film z cyklu o prawie bez krawata, w którym dzisiaj krótko i treściwie o tym, czy można zasiedzieć udział we współwłasności, a jeżeli tak, to w jakich okolicznościach. Zainteresowanych tematem zasiedzenia co do ogólności zapraszam do obejrzenia filmu, w którym szczegółowo starałem się tą instytucję omówić, podając konkretne przykłady. Dzisiaj wycinek tego tematu dotyczący sytuacji, w której o zasiedzenie stara się współwłaściciel. A więc sytuacja, w której na przykład nieruchomość jest przedmiotem współwłasności 5, 4 bądź 3 współwłaścicieli, natomiast korzysta z niej tylko jeden współwłaściciel i chciałby starać się o zasiedzenie po spełnieniu określonych ustawowo przesłanek. Takie sytuacje budzą wiele kontrowersji, ponieważ jak pamiętamy, przesłanką do nabycia własności przez zasiedzenie jest wykazanie samoistności posiadania. Jeżeli zasiadujemy więc przedmiot obcej własności, czyli coś, co nigdy nie było nasze, w jakiejkolwiek części, no to tutaj właściwie sytuacja jest prostsza, ponieważ sam fakt, że objęliśmy to w posiadanie i zachowujemy się tak jak właściciel, powoduje, że ten okres dla nas biegnie. Natomiast co w sytuacji, kiedy na przykład odziedziczyliśmy nieruchomość wraz z innymi spadkobiercami, mieszkamy w niej przez ileś lat, a pozostali współwłaściciele, pomimo tego, że nominalnie są współwłaścicielami, nie interesują się nią, a więc nie przychodzą do niej, nie ponoszą kosztów, nie mieszkają w niej, nie korzystają z niej. I tutaj orzecznictwo Sądu Najwyższego jest dosyć istotne, ponieważ sam fakt, że tylko jeden współwłaściciel korzysta z przedmiotu współwłasności, nie uprawnia go do tego, żeby uznać, że zasiedział wobec pozostałych współwłaścicieli. Dlaczego? Dlatego, że zasadą jest, że korzystanie z przedmiotu własności jest uprawnieniem, a nie obowiązkiem. A więc jeżeli jestem współwłaścicielem nieruchomości, ale nie przejawiam nią zainteresowania, to nie mogę być karany za to, że przez 20 czy 30 lat nie interesowałem się tą nieruchomością i ktoś, korzystając po cichu, nazwijmy to, nabył mój udział, bo on tam mieszkał i on z tego korzystał. Ale Jeżeli przyjrzymy się orzecznictwu Sądu Najwyższego dotyczących tych kwestii, to zobaczymy, że jest to dopuszczalne, ale wymaga określonych działań. A więc przede wszystkim sama bierność nie wystarczy. Jeżeli jestem tym współwłaścicielem, który chciałby kiedyś zasiedzieć udziały pozostałych, to muszę im wyraźnie zakomunikować, że nie zgadzam się na to, aby oni z tej nieruchomości korzystali. Czyli muszę im na przykład zabronić wstępu na tą nieruchomość. Ale żeby im zabronić, to muszę ich o tym poinformować. W jednym z orzeczeń Sąd Najwyższy wskazał, że na przykład takim działaniem może być wysłanie do współwłaścicieli informacji, że z dniem dzisiejszym obejmuję przedmiot współwłasności wyłączne posiadanie, nie będę uznawał ich praw do tej nieruchomości, nie umożliwię im dostępu do tej nieruchomości i będę zachowywał się jak posiadacz samoistny. Jeżeli współwłaściciele zostaną o tym powiadomieni i pomimo tego nic nie będą robić, to sytuacja się zmienia. Ponieważ tu już nie chodzi o bierność i liczenie po cichu, że to się uda, ale dostali jasny komunikat. Od tego momentu brak wykorzystywania przez was waszej współwłasności będzie działał na waszą niekorzyść. A więc z pozoru nieistotna czynność, czy może inaczej, nie nieistotna, czynność, która nie wymaga wiele zaangażowania, może doprowadzić do tego, że po 20 czy 30 latach faktycznie nabędziemy własność od pozostałych współwłaścicieli ich kosztem. A więc pierwsze, co powinniśmy zrobić, to powinniśmy zatroszczyć się o to, żeby wykazać to, że nasze posiadanie co do całości nieruchomości, której jesteśmy współwłaścicielem, nie opiera się tylko na wykorzystaniu bierności pozostałych współwłaścicieli, ale na wyraźnym zakomunikowaniu im, że zostali oni przez nas swoich uprawnień właścicielskich pozbawieni. I dopiero wtedy okres przedawnienia może działać na naszą korzyść i możemy wtedy mówić o zasiedzeniu udziałów. Zasiedzenie udziałów jest istotną kwestią, ale też skomplikowaną, jak widzicie. Tutaj należy naprawdę się postarać, żeby wykazać swoje uprawnienia do nieruchomości i mieć możliwość zasiedzenia udziałów. Współwłaścicieli może w ogóle nie być. Mogą oni na przykład znajdować się w miejscu, o którym my nie wiemy. Mogą znajdować się w miejscu, w którym nie mam dostępu. Możemy na przykład, w jednym z orzeczeń sąd na to wskazał, możemy wówczas dokonać publicznego oświadczenia, a więc na przykład zamieścić ogłoszenie w prasie ogólnopolskiej, że jako współwłaściciele takiej i takiej nieruchomości, dla której prowadzona jest taka i taka księga wieczysta, <coughs> że jako właściciele takiej i takiej nieruchomości, dla której prowadzona jest taka i taka księga wieczysta, obejmujemy ją w wyłączne posiadanie samoistne i nie będziemy respektować praw pozostałych współwłaścicieli. Również jest to jakieś rozwiązanie. Tutaj pamiętajmy o tym, że ten ciężar dowodu będzie spoczywał na nas. A więc podsumowując, zasiedzenie udziału jest możliwe, ale rządzi się ono innymi prawami niż zasiedzenie całości nieruchomości. Tutaj Mówimy o okolicznościach bardziej faktycznych niż prawnych, a więc udowodnienie, że nasze posiadanie jest skierowane nie tylko wykonując naszą współwłasność, ale jest skierowane przeciwko współwłasności pozostałych współwłaścicieli. Jeżeli o tym będziemy pamiętać, stany faktyczne takie istnieją, zdarzają się. Oczywiście wymagają określonych działań. Powinny być rozpoznawane zawsze w konkretnym przypadku. I na to zwracają uwagę sądy. Nie można tu generalizować. Tutaj potrzeba oceny konkretnego stanu, a więc przede wszystkim sądy, orzekając w takich sprawach, mają za zadanie ustalenie, czy faktycznie ta bierność była świadoma i ten bieg przedawnienia można uznać, że rozpoczął wobec pozostałych współwłaścicieli, czy też była nieświadoma, a tym samym nawet 50 lat współposiadania czy wyłącznego korzystania z nieruchomości, jeżeli pozostali właściciele nie musieli liczyć się z tym, że zostają pozbawieni współwłasności, miało miejsce. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten film troszeczkę wyjaśnił kwestię zasiedzenia udziału, ponieważ te udziały pojawiają się i dosyć często pytania w tej kwestii są przesyłane. Jeszcze raz mówię, warto to zawsze ocenić ad casum i w konkretnej sytuacji. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję. Zapraszam oczywiście do dalszego oglądania kanału, do dzielenia się swoimi uwagami, wnioskami, a jeżeli jest taka potrzeba, zapraszam do kontaktu przez profil kancelarii, gdzie można uzyskać również poradę prawną, czy też ustanowić pełnomocnika do prowadzenia spraw, którymi zajmuję się na co dzień. Dziękuję i do usłyszenia i zobaczenia niebawem.